Czytanie z pierwszej Księgi Królewskiej. Eliasz poszedł na pustynię na odległość jednego dnia drogi. Przyszedłszy, usiadł pod jednym z janowców i pragnąc umrzeć, rzekł: Wielki już czas, o Panie, odbierz mi życie, bo nie jestem lepszy od moich przodków. Po czym położył się tam i zasnął. A oto anioł, trącając go, powiedział mu: wstań i jedz. Eliasz spojrzał, a oto przy jego głowie podpłomyk i dzban z wodą. Podniósł się więc, zjadł i wypił i znowu się położył. Powtórnie anioł Pana wrócił i trącając go powiedział: wstań, jedz, bo przed tobą długa droga. Powstawszy zatem zjadł i wypił. Następnie mocą tego pożywienia szedł czterdzieści dni i czterdzieści nocy, aż do Bożej Góry Horeb. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki. Wszyscy zobaczcie, jak nasz Pan jest dobry. Będę błogosławił Pana po wieczne czasy. Jego chwała będzie zawsze na moich ustach. Dusza moja chlubi się Panem. Niech słyszą to pokorni, niech się weselą. Wszyscy zobaczcie, jak nasz Pan jest dobry. Wysławiajcie razem ze mną Pana. Wspólnie wywyższajmy Jego imię. Szukałem pomocy Pana, On mnie wysłuchał i wyzwolił od wszelkiej trwogi. Wszyscy zobaczcie, jak nasz Pan jest dobry. Spójrzcie na Niego, rozpromienicie się radością. Oblicza wasze nie zapłoną wstydem. Oto zawołał biedak i Pan go usłyszał i uwolnił od wszelkiego ucisku. Wszyscy zobaczcie, jak nasz Pan jest dobry.
Anioł Pański otacza szańcem bogobojnych, aby ich ocalić. Skosztujcie i zobaczcie, jak Pan jest dobry. Szczęśliwy człowiek, który znajduje w nim ucieczkę. Wszyscy zobaczcie, jak nasz Pan jest dobry.
Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Efezjan. Bracia, nie zasmucajcie Bożego Ducha Świętego, którym zostaliście opieczętowani na dzień odkupienia. Niech zniknie spośród was wszelka gorycz, uniesienie, gniew, wrzaskliwość, znieważanie wraz z wszelką złością. Bądźcie dla siebie nawzajem dobrzy i miłosierni. Przebaczajcie sobie nawzajem, tak jak i Bóg nam przebaczył w Chrystusie. Bądźcie więc naśladowcami Boga, jako dzieci umiłowane, i postępujcie drogą miłości, bo i Chrystus was umiłował i samego siebie wydał za nas w ofierze i dani na wdzięczną wonność Bogu. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki. Alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja. Ja jestem chlebem żywym, który zstąpił z nieba. Jeśli kto spożywa ten chleb, będzie żył na wieki. Alleluja, alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Żydzi się brali przeciwko Jezusowi, to dlatego, że powiedział: jam jest chleb, który z nieba zstąpił. I mówili: czyż to nie jest Jezus, syn Józefa, którego ojca i matkę znamy? Jakże może on teraz mówić: z nieba zstąpiłem?
Jezus im odpowiedział: nie szemrajcie między sobą. Nikt nie może przyjść do mnie, jeżeli go nie pociągnie Ojciec, który mnie posłał. Ja zaś wskrzeszę go w dniu ostatecznym. Napisane jest u proroków. Oni wszyscy będą uczniami Boga. Każdy, kto od Ojca usłyszał i nauczył się, przyjdzie do mnie. Nie znaczy to, aby ktokolwiek widział Ojca. Jedynie ten, który jest od Boga, widział Ojca. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto we mnie wierzy, ma życie wieczne. Jam jest chleb życia. Ojcowie wasi jedli mannę na pustyni i pomarli. To jest chleb, który z nieba zstępuje. Kto go spożywa, nie umrze. Ja jestem chlebem żywym, który zstąpił z nieba. Jeśli kto spożywa ten chleb, będzie żył na wieki. Chlebem, który ja dam, jest moje ciało za życie świata. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Panie Jezu, pytali się ci, którzy Ciebie znali, którzy Ciebie znali od lat. Jakże może On mówić, z nieba zstąpiłem? Czyż to nie jest Jezus, syn Józefa, którego ojca i matkę znamy? Pytanie dobrze postawione, tylko niestety nie szukali odpowiedzi. Wystarczyło znać ojca i matkę, a tak naprawdę to nie znali ani ojca, ani twojej matki. Tak znali Maryję, ale tylko jako zwykłego człowieka, a nie matkę Boga. I tak, Panie Jezu, po dzień dzisiejszy Wielu ludzi nie koncentruje się na tym, skąd to wszystko, skąd to wszystko się wzięło, skąd się wzięła ta religia, ale jakiś dziwnym trafem już dwa tysiące lat istnieje. Zmieniają się władcy tej ziemi, powstają nowe państwa, a Ty jesteś, Panie Jezu. I dalej sprawowana jest Eucharystia. Oczywiście pojawiają się pewne dyskusje co do sposobu jej sprawowania, ale jest ona sprawowana. I tutaj jesteś, Panie Jezu, obecny. I tak jak wówczas, kiedy żyłeś wśród swoich bliskich, tak po dzisiejszy dzień nam mówisz o swoim Ojcu. Po dzisiejszy dzień odmawiamy modlitwę, Ty jej nauczyłeś. Ojcze nasz, któryś jest w niebie. I przypominasz nam, kto jest naszym prawdziwym Ojcem. Tak, bo często jakbyśmy o tym nie pamiętali, bo to nawet tak zwani chrześcijanie, uważający się za chrześcijan, zapominają, kto jest Ojcem, kto daje życie. Tak to się wydaje ludziom, że to ziemscy rodzice, ojciec, matka. Niektórzy wręcz mówią, zrobił syna. O, się tym chwali. Nawet wiecie, kto to powiedział. Na pewno wiecie. I ale tak wielu ludzi myśli, to ja jestem dawcą życia, ja mam prawo je odebrać. I oczywiście znowu to samo, to samo słyszymy tutaj. Ja mam prawo życie odebrać, jak mi się to podoba. I tak też było, kiedy składano w ofierze nawet ludzi, tak, po to, żeby przyjednać bożków. I przeciwko takim bożkom występował prorok Eliasz, o którym mowa w pierwszym czytaniu. Tak, ponieważ głosił Boga, Boga prawdziwego, to naradził się bożkom pogody i płodności. No i dzisiaj oczywiście też dalej czcimy takich bożków pogody i płodności, a właściwie to już nie płodności, bo dawniej rzeczywiście płodność była bardzo ważna. Tak, mieć dziecko to znaczy mieć człowieka do pracy i do obrony. To było potrzebne.
A dzisiaj już właściwie to nie jest tak bardzo potrzebne. No, do pracy nie trzeba, mamy maszyny, tak. Człowiek już nie musi tyle pracować. A do obrony też nie, bo mamy wspaniałą obronę. Właściwie po co ludzie na ziemi? To nie jest pytanie, które wymyśliłem, postawione przez kogoś znaczącego. Wystarczy tylko garstka ludzi, która będzie, tak, o, będą takie miejsca, miasta, a wokół będą piękne zwierzęta, jakże to będzie śliczne. Tak, i zamiast więc bogini płodności, to mamy w tej chwili bożka śmierci. Oczywiście nazwijmy go. Mamy diabła, który zabija nam dzieci, ale i dorosłych, tych już niepotrzebnych, którzy nie zarabiają, tak, niech pięknie umierają. Tym jest piękna śmierć, eutanazja i coraz więcej ludzi jej pragnie i to jest jako znak nowoczesności. Ale oczywiście jest seks, który jest prowadzony tylko do źródła przyjemności. Niech to będzie taka przyjemność, żeby się zabezpieczyć, żeby nie doszło do poczęcia, bo to trzeba się zabezpieczyć i tego się uczy, wiemy już, dzieci, tak, tak zwane uświadamianie seksualne, jak mieć piękną przyjemność bez niebezpieczeństwa poczęcia. No i tak właśnie przeciwko bożkom występował prorok Eliasz, naraził się przez to królowej, która oddawała cześć bożkom, a prorok Eliasz pokonał tych fałszywych kapłanów, którzy oddawali cześć bożkom, przyjmowali za to ofiary, tak, pięknie warto służyć królowej. No i musiał uciekać i uciekał na pustynię, tak, zmęczony, pragnął umrzeć. Rzekł, wielki już czas, o Panie, odbierz mi życie, odbierz mi życie. Po czym położył się tam i zasnął. Tak, Panie Jezu, może i dzisiaj wielu by tak chciało położyć się i zasnąć, ale Ty nie pozwalasz. Zesłałeś Eliaszowi anioła, który powiedział mu, wstań i jedz.
Nie wystarczyło za pierwszym razem. Po raz drugi znowu mówi mu: wstań, bo przed tobą długa droga. Tak nie mógł zasnąć na zawsze, ale miał jeszcze udać się na Bożą Górę Horeb. Na tej górze Mojżesz otrzymał tablicę, dekalog. Co to znaczy? Tam masz iść, gdzie Mojżesz otrzymał dekalog, a ty masz go głosić. Czy to się ludziom podoba, czy nie. No i tak dzisiaj nam, Panie Jezu, Ty powtarzasz. Mamy głosić ludziom dekalog, czy to im się podoba, czy się nie podoba, a słowa pierwsze dekalogu to jest: jam jest Pan Bóg Twój. Mamy głosić światu, że jest Pan Bóg, że nie należy świat li tylko do człowieka, nie zależy tylko od człowieka, ale tylko od Boga. A my wymyślamy różne metody, tak, coraz częściej słyszamy, słyszymy, tak, nie wolno już teraz kopalń, osiągamy w telewizji bunt przeciwko tym, że są kopalnie, tak, i nas też będą u nas zamykać, bo my jesteśmy panami świata i klimatu, to my decydujemy o tym, czy będą pożary, czy nie, ale no i tak są, tak, jeśli tylko śledzimy to, co dzieje się w świecie, w świecie to cały czas nam pokazują pożary straszne, straszne. Turcja, Grecja, straszne rzeczy. Tak nam się wydaje, że my na tym wszystkim zapanujemy, a Ty, Panie Jezu, mówisz nam, kto jest Panem świata, powtarzasz i o sobie dzisiaj mówisz. Jam jest chleb życia. Ja zapewniam życie wraz z moim Ojcem i Duchem Świętym. Trójca Święta. Nie tylko jeden Bóg, którego chcielibyśmy teraz mieć na całym światem, znowu taka pokusa, znamy te właśnie ruchy. Niech będzie jeden Bóg, któremu wszyscy oddają cześć. A jaki ten Bóg? Nieważne. Ważne, że mówią, że mają Boga i to nas łączy. Tak nam się czasami też wydaje, tak. Islam oddają cześć Bogu, a to, że zabijają tych, którzy przechodzą na chrześcijaństwo, komuś to przeszkadza, ale nie oddają cześć Bogu, jakże pięknie mówią, nawet o miłosierdziu, tak. Pamiętam u nas na Wydziale Uniwersytetu Śląskiego była taka konferencja Tak. Gdzie się wypowiadali przedstawiciele nasi teolodzy, potem islamu i Żydzi. Najpiękniej mówił ten muzułmanin. Najpiękniej muzułmanin o miłosierdziu. Jakże pięknie potrafią mówić. No i my na to się dajemy nabrać. Oni czczą Boga, a że nas zabiją. Przepraszam. Nie damy się, nie zabiją. Panie Jezu, Ty jesteś źródłem życia. Ciebie tutaj spożywamy w Komunii Świętej i z Tobą nikt nas nie pokona, jeśli dla Ciebie będziemy żyć, wierząc w zmartwychwstanie. I tę wiarę wyznajemy.